Dobry wieczór Państwu. Najważniejszą zdobyczą była fajerka. W każdej płycie kuchennej były przynajmniej dwa otwory. Duże otwory, a we większych kuchniach nawet cztery, przykryte fajerkami. Gdy kucharka chciała jakąś potrawę szybko ugotować, zdejmowała środkową fajerkę okrągłą z wgłębieniem, lecz jeżeli garnek był większy, zdejmowała kolejne, większe. O taką fajerkę chodziło. O takie żelazne kółko. Najlepiej to największe.
Niełatwo było zdobyć taką fajerkę. Szczerze mówiąc, nie miałem szansy na samodzielne wysmytranie fajerki. W kuchni naszego mieszkania przy ulicy Mazowieckiej płyta kuchenna miała trzy otwory, ale zasmytrać fajerkę z własnej kuchni to nie wchodziło w rachubę. Pozostawał handel wymienny. Batiary z Zadebry prawie wszyscy mieli fajerki, a chabińce <laughs> nawet po kilka. Rozpocząłem pertraktację z Tonikiem, synem Leszka, którego ciotka Smutkowa czasem przychodziła do właścicielki willi, w której mieszkaliśmy, sprzątać albo prać bieliznę. Moja siostra miała dużą lalkę, zamykającą oczy, gdy leżała, a gdy nacisnęło się jej brzuch, wydawała dźwięk, który miał brzmieć jak ma, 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 ma. Ale był to raczej dziwny, nieprzyjemny skrzek. Lalka była ohydna. Przynajmniej dla mnie. Nasze toboły były coraz cieńsze i nie wiem kiedy i gdzie ten klaser wraz z moimi zbiorami znaczków zaginął. Lalka jeszcze istniała w tobołku z zabawkami siostry, ale i ten tobołek był coraz mniejszy. Ostatni raz widziałem lalkę w miasteczku już po wojnie, gdzie zamieszkaliśmy i zajmując dwa pokoje i malutką kuchnię. Za domem był sad, a pod płotem na końcu ogrodu kompostowy dół. Gdy mieliśmy już wyjeżdżać z miasteczka, zaniosłem do tego dołu obrzydliwą lalkę. Rozdeptałem jej głowę, a wtedy lalka jęknęła drucianym głosem. Za płotem było śmierdzące bajoro. Złapałem trupa lalki i wrzuciłem do bajora. Tonęła bulgocząc.
Raptem uświadomiłem sobie, że to jest ta moja koleżanka, tylko już siwa i bardzo stara. Pomyślałem, że jakieś wyjaśnienie sytuacji, w której się znalazłem, jakieś wytłumaczenie może być tylko w środku, w sali numer sto osiemnaście. Jeszcze kilka kroków. I oto po przeciśnięciu się obok grupki staruszków stałem przed drzwiami wyznaczonej dla mnie sali. Zorientowałem się, że mówię do siebie i to dosyć głośno. Dzisiaj rano wyszedłem, no tak, rano wyszedłem. Jeden ze staruszków pochylił się w moją stronę. Coś nie tak? Coś nie tak? Kiwał ręką, a potem zaczął pukać się w czoło. Musiałem wejść do tej przeklętej sali sto osiemnaście. Może tam w środku znajdę jakieś wyjaśnienie. Ale czego? Co miałbym wyjaśnić? Fakty? Czyli spotkanie z Tońkiem. Fajerka? To, to, to jakaś monstrualna bzdura. Lecz fakty są faktami. I na tym etapie dochodzenia do prawdy nie miałem innych możliwości, przynajmniej tak mi się zdawało. Może kiedyś pojawienie się Tońka jakoś się wyjaśni. Teraz musiałem otworzyć drzwi. Znalazłem się w sali sądowej numer sto osiemnaście. Sędzia czytał wyrok, a po nim miał chyba czytać sentencję wyroku. Słuchałem wywodu sędziego, nic nie rozumiejąc. Wreszcie dotarła do mnie treść tego, co czytał sędzia. Oskarżony, którego chyba nie było na sali, przynajmniej ja go nie zauważyłem, został skazany na dożywocie za to, że zamordował kobietę, której, jak zeznał, prawie nie znał, a i widywał bardzo rzadko, po prostu nie interesował się nią.
Przewód sądowy udowodnił bez żadnych wątpliwości, że oskarżony popełnił zbrodnię świadomie, że w chwili popełniania przestępstwa był w pełni świadomy swoich czynów, mówił sędzia. Gruba baba, stojąca tuż przy drzwiach, mruknęła. Prawie roczny proces, a nie wyjaśnił niczego. Ten bandyta to przecież mój sąsiad. Zaczęła mi się przyglądać i wolno, bardzo wolno odsuwała się ode mnie. Twarz grubaski wydała mi się znajoma.